Dzień dobry, ponownie witam wszystkich na targu w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy jestem, co dzisiaj mają do zaproponowania hodowcy. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jak na, widzieliście na wcześniejszych filmach w Radomiu jest sporo ciekawych ras gołębi, królików, kurek. Zapraszam, startujemy. A taka para nyweczków to ile kosztuje?
Wtedy
trzydzieści złotych, para nyweczków.
coś, jaszczą?
Słabo się lęgły.
Nie się lęguje.
Takie jaśniaczki to po ile za sztukę?
Po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych, cena wywoławcza. A, a zrobiłem te, bo kur... Przepraszam się.
Pozdrawiam grupę.
Proszę bardzo. A takie jaśniaczki ściągowe to po ile za sztukę?
Do stu, do stu.
Do stówki za sztukę. A takie wiedeńskie, ten biały i ten, to po ile i ten czarny?
Po osiemdziesiąt złotych.
Po osiemdziesiąt złotych. To pan ma fajne wiedeńskie. A pasiaczek taki łapciaty, to są, to jest para tych na białych ogonach? Parka. Ile taka parka?
Półtorej
Półtorej stówki parka, proszę zobaczyć. Obydwoje na białych ogonach, to są masłowe, tak?
Nie, ona wylotka, on się.
Jedna wylotka, on na białym ogonie. Tam,
Ja już sporo.
Dzień dobry. A winerki koroniate, łapciate parka to ile? sto dwadzieścia parka. Łapciate winerki białe z kosmami. I pszenżytko mamy w Radominie ćwiartka? trzydzieści pięć. trzydzieści pięć ćwiartka. Te bocianki łapciate po ile? Ile parka? Stówkę. Bocianki łapciate z kosmami. A widymków para takich ile? czterdzieści złotych. A krymeczko para żółtych? pięćdziesiąt złotych para krymków. A parę tych pawików? Nie wiadomo. Proszę bardzo. Papuszki też mamy w Radomiu. Kurki.
Raz jak pojedziesz,
I króliki do koloru, do wyboru.
to odrzuć. Wiesz, chociaż tam byki do chuj, kurwa, cały dzień nie, nie zjedzą, na wieczór rzucisz, to na wieczór rzucisz kiszonkę. Koniu mnie nasypie całe wanny, kurwa, bo ich kurwa.
Ale lepiej gdzieś lepiej nie jedzą, nie? No to...
A czajka saksońska to ile kosztuje?
czterdzieści pięć złotych.
czterdzieści pięć złotych. A pasiaczka ta koroniata, wylotka tutaj, to jasne, piętnaście złotych. A para takich nyweczków?
czterdzieści.
czterdzieści złotych. A te blajwindry?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych blajwindry. To są koroniate perłowe z łapciate, tak? Ile taka parka?
sześć dych.
sześćdziesiąt złotych.
No nie, jak się to jest to dobrze.
Cześć. A krakowskie żółte?
czterdzieści.
czterdzieści. Widymki?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych widymki. A te berliny?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych. I po ile takie piżeczki za sztukę? Po piętnaście złotych. Stoją jak struny. Jak struny widać gołębie pędzone.
Jeden na wydanie jest.
A budapesztki po ile za sztukę?
Olczek, powiedz coś do kamery.
Nie mówią na razie po ile.
Kilka zerwie tych piżaków, to te świstają, gwizdają później.
Takie bocianków siwych para to ile?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych parka bocianków siwych. A ten winerek z kosmami koroniaty ile?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych.
Niektórzy to chcą, żeby złapało.
Te koroniate jasne łapciate to ile parka? sto dwadzieścia złotych. A takie jaśniaczki tutaj te ściągowe po ile? I po ile? Półtorej stówki. O i widymki. Dzisiaj ciekawe mamy gołębie. Koroniate te widymki, łapciate, trzy stówki.
Bo ciekawe.
A te, a te są kasztanki, tak? A kasztanki po ile za sztukę? Półtorej stówki para, kasztanki.
Kasztanki trzeba było oblatywać.
<clears throat> A w Budapesztki żółte? Po dwadzieścia pięć złotych. Widymki łapciate tutaj te czerwone, parka.
Maściuchy, stówę.
A tak, maściuchy stówę, ten czerwony i ten żółty. A te widymki czerwone łapciate? pięćdziesiąt złotych. Też ładne łapcie, proszę zobaczyć. Gołębie są naprawdę zdrowiutkie jak struny. Wyszwanczyków para żółtych. Ile? trzysta złotych para tych. One są łapciate. Nie, nie zauważyłem. Z kosmami trzysta złotych parka.
Nie, nie zamówić szyjkę, bo
Ale gołębie widać wszystkie naprawdę klasa. Stoją, proszę zobaczyć. Na baczność, jak w wojsku. A te koroniate? Po pięćdziesiąt złotych za sztukę.
ładnie się prezentują tu. <laughs> Kurde.
Ładnie, no. A tak patrzę. A tak para Budapesztów łapciatek z kosmami? osiemdziesiąt złotych. I te winerki łapciate? Półtorej stówki. A te króliki to po ile za sztukę? Po siedemdziesiąt złotych króliki. I w Radomiu króliki mam. Jak ktoś chce po króliki przyjechać, to jest sporo. A to ty mamy boki chyba, tak?
Tak.
I taki para boków, taki siwych to ile?
dwadzieścia sztuka.
Po dwadzieścia złotych sztuka za boki. <coughs> Tak jak brudków czarnych parka ile?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych para brudków czarnych. Ale ładne brudki, brody. A jaśniaczki tak za sztukę po ile?
A różnie, trzydzieści, czterdzieści złotych, dwadzieścia złotych.
O trzydzieści czterdzieści złotych, dwadzieścia. Także jak na targu. Cena do negocjacji jest. A takie młodziaczki perłowe to ile za sztukę?
Pięć dyszek.
Po pięć dyszek. A brudki? Para?
Po siedem dyszek.
Po siedem dyszek brudki. A ten żałobny jasny młody?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych. I wiedeńskie mamy. Dziękuję wszystkim hodowcom za udostępnienie gołębi do filmowania. Wszyscy wspólnie razem promujemy Radomski Targ Gołębi. Pozdrawiam.